Obóz w Szczypiornie został zbudowany przez Niemców na początku pierwszej wojny światowej. Zajmował obszar od Szczypiorna do Skalmierzyc, gdzie przebiegała granica niemiecko-rosyjska. Przez kilka pierwszych lat istnienia na jego terenie znajdowali się głównie jeńcy wojenni różnych narodowości, głównie Rosjanie. Oficjalna nazwa obozu brzmiała Obóz Jeńców Wojennych numer pięć w Skalmierzycach. Podczas pierwszej wojny światowej przez tereny Królestwa Polskiego przebiegał Front Wschodni. Państwa zaborcze próbowały nakłonić Polaków do walki w ich szeregach. Tymczasem Polacy byli zainteresowani utworzeniem nowego państwa polskiego. Jeden z projektów, prorosyjski, zakładał współpracę z Rosją. Drugi, proaustriacki, zakładał powstanie państwa federalnego Austrii, Węgier i Polski, a w przyszłości utworzenie niepodległej Polski. Zwolennikiem drugiej koncepcji był Józef Piłsudski, który rozpoczął konkretne działania w tym kierunku. Między innymi utworzył Legiony Polskie, wojska walczące po stronie austriackiej. Po wielu walkach Polaków z rosyjską armią, Austriacy przekazali Legiony Polskie sojusznikom, Niemcom. Wyniszczająca wojna spowodowała duże straty w wojsku sojuszników. Z tego powodu cesarzowie Niemiec i Austro-Węgier ogłosili tak zwany Akt piątego listopada. Zawierał on obietnicę powstania niepodległego państwa polskiego oraz zachętę do walki w armii niemieckiej, w Polnische Wehrmacht, czyli polskich siłach zbrojnych. Do tejże formacji zostały włączone Legiony Polskie. Polscy żołnierze mieli złożyć przysięgę na wierność cesarzowi niemieckiemu. Oznaczało to całkowite podporządkowanie Niemcom polskiego wojska i utrudnienie budowania niepodległego państwa. Wobec tego legioniści pierwszej i trzeciej brygady odmówili składania przysięgi. Za karę w lipcu tysiąc dziewięćset siedemnastego roku zostali przewiezieni do obozów. Oficerowie do Beniaminowa, a niżsi stopniem do przygranicznego Szczypiorna. Rozpoczął się okres internowania. Aby dowiedzieć się więcej na temat historii obozu i jego dziejów, spotkałyśmy się z panem Władysławem Kościelniakiem, artystą grafikiem, człowiekiem legendą, znającym Kalisz od podszewki.
Wiemy, że powstał on na początku pierwszej wojny światowej. Jednak do końca nie wiemy, w jakim celu Niemcy go wybudowali i dlaczego akurat w Szczypiornie.
Niemcy tam umieścili swoich jeńców. Nie tylko Polaków, ale różnych narodowości, którzy, których złapali.
Aha, zbierali.
I w jakim celu?
A dlaczego zbudowali na, właśnie w Szczypiornie, na przykład w Opatówku? Dlaczego tam akurat?
Aha. Dlaczego, że tam blisko granicy było.
Aha, i dlatego.
Dawnej e, granicy i wybudowali to. Na tych nie było kłopotów.
Gdzie mniej więcej ta granica przebiegała?
Głośniej mów.
Ta granica mniej więcej gdzie przebiegała?
Co?
Granica między państwami.
Granic, granica była za Szczypiornem, a Skalmierzyce już były w Niemczech.
Aha, tutaj blisko.
A, a widziałeś zdjęcia?
Tak, oglądałyśmy właśnie zdjęcia w, w Szczypiornie i oglądałyśmy w Archiwum Państwowym.
Tak. To było blisko, to była tuż przy granicy.
E,
Tylko w czasie e, wojny Niemcy nie uznawali granic, więc w tym miejscu pobudowali. Dlaczego? Bo mówię przy granicy.
no właśnie. No i ważnym takim etapem w historii obozu to było więzienie tamtych żołnierzy internowanych z Legionów Polskich, e, którzy oni nie chcieli złożyć przysięgi na wierność cesarzowi Niemiec.
Tak.
I dlaczego oni trafili do Szczypiorna, jak byli w Ostrołęce najpierw i to tak daleko?
Tak. Bo wtedy e, Niemcy weszli do Kalisza i zaczęli e, gromadzić polskie wojska do swojej, do, z, pod komendę swoją.
I, mhm.
I po, zaproponowali Polakom przysięgę, że będą wiernie służyć Niemcom, a Polacy odmówili, to ich do dziupli zamknęli.
Oczywiście nie chcieli.
A jakie warunki panowały tam w obozie i jakie represje stosowali Niemcy?
Co?
Jakie warunki panowały w obozie?
Nie słyszę.
Jakie warunki panowały w obozie?
Warunki panowały bardzo złe. To znaczy, właściwie na początku to było w porządku, potem zaczęli się Polacy buntować, bo yy, odebrali im różne rzeczy, na przykład orzełki kazali im z, zdjąć oznaki wszystkie jako jeńców.
I Polacy się zbuntowali i to ich potem prze, powoli zwalniali i potem przenieśli część gdzieś indziej. Dużo też uciekało, bo tam była kiepska, e, ogrodzenie było kiepskie.
No i tym bardziej blisko granica była.
A wiecie, to, to były takie ziemianki.
Takie właśnie widzieliśmy na zdjęciu, że takie drewniane baraki, ale tak trochę bardzo, bardzo nisko właśnie.
Tak, bardzo nisko pobudowane. Ja, ja gdzieś mam tu zdjęcia z tym, tylko tu nie mam w tym Szczypiorniu.
A, a jak, w jaki sposób internowani spędzali wolny czas? Co oni tam robili?
Różne rzeczy, między innymi szczypiorniak stamtąd jest.
No właśnie ten słynny.
Tak. A dlaczego szczypiorniak? Bo tam piłkę nogą nie można było wykopać poza obóz. To ręcznie zaczęli.
Łatwiej piłkę utrzymać.
Tak jest.
A jak właśnie oni, jak się odbywały te mecze? Przecież tam było bardzo ciasno. Jak oni mogli w ogóle między barakami grali, czy...
A tam jakiś plac był.
Aha, i po prostu...
Jak to wyglądało, to trudno powiedzieć. Tam to było dzisiaj śladów nie ma potem.
No właśnie, bo teraz tam są domy mieszkalne i stare budynki, wszystko.
Tam jest zabudowane, w ogóle śladów nie ma.
A właśnie wiadomo, kto rozpowszechnił tego szczypiorniaka? Czy to po prostu tak się stało?
Jak, jak?
Kto rozpowszechnił tego szczypiorniaka? Wiadomo?
Kto pierwszy zaczął grać tą piłkę ręczną właśnie tam? Czy wiadomo, kto to wymyślił w ogóle?
Musicie mi głośniej mówić.
Czy wiadomo, kto wymyślił tego szczypiorniaka tam? Kto tam zaczął pierwszy grać w tą piłkę ręczną?
To trudno powiedzieć. Tak się zorganizowali i zaczęli grać po prostu.
I wszystko. I zaczęli razem.
Jakie formy represji? To tam różne. Wtedy nie było tak ostro jak w trzydziestym dziewiątym i późniejszym. Nie zabijali, tylko karali różnymi, odbierali święto, jak było, to kazali coś tam robić. Tak dalej.
Aha, w taki sposób. A później ci żołnierze, oni zostali przewiezieni do Łomży. I co później się...
Część.
A co z tą drugą częścią?
Część zwolnili, a część gdzieś do, do Ostrołęki, czy gdzieś tam.
Aha, w tamte okolice. A co się stało z obozem? No bo żołnierze wyjechali, część została zwolniona i obóz został pusty, czy zlikwidowano?
Obóz zlikwidowano. Zlikwidowano.
Bo wiemy, że mieszkańcy Kalisza chcia- chcieli zachować pamięć o y, tych żołnierzach, dlatego wybudowali y, mauzoleum. Ono już chyba teraz nie istnieje, z tego co wiemy. Y, ale chciałbyśmy wiedzieć, kto go zbudował i gdzie.
Jak?
Mauzoleum.
Mauzoleum Legio- Legionistów Polskich. Gdzie ono się znajdowało? Mauzoleum Legionistów Polskich. Gdzie ono się znajdowało? Wiemy, że już nie istnieje.
To co?
Gdzie, gdzie ono było, to mauzoleum?
Nie rozumiem.
Mauzoleum Legionistów Polskich. Gdzie, on, gdzie ono się znajdowało? Gdzie ono było?
Legionistów?
Tak, to mauzoleum.
A, mauzoleum gdzie było? Pokażę. A wiesz, jak wyglądało?
No gdzieś widziałyśmy jakieś zdjęcia, ale właśnie było tyle pomników różnych i nie wiedziałyśmy, które z nich jest to właśnie tym mauzoleum.
Tam, gdzie jest dzisiaj któraś szkoła e, powszechna po, e, e, Paderewskiego, czy która.
Aha, czwarte liceum.
Na ulicy Mickiewicza. Wiecie, gdzie jest Mickiewicza?
Tak, tak.
Tam przy ulicy Mickiewicza była brama, nie, niedokończona oczywiście.
Mhm.
I tam dalej stał taki, nazwijmy go pomnik.
A kto ten pomnik zbudował?
Właściwie to ja nie wiem.
Właśnie trudno znaleźć takie stare informacje.
Przed wojną to, to było... Gdzie jest to pomnik? Śródmiejska? Nie, to dalej będzie. Chodź tu bliżej. Tak wygląda. I tu stał grób z orłem takim. A to był wysoki dosyć, z dziesięć metrów, piętnaście metrów. Niemcy to zlikwidowali.
Aha, czy w czasie wojny, czy yy, w czasie drugiej wojny, tak?
Tak, teraz wcześniej. To było półokrągłe takie o. I taki był mniej więcej.
I tu stały takie, po schodach się wchodziło. On, zlikwidowali ich Niemcy, nie ma śladów.
No właśnie nie mogłyśmy nigdzie znaleźć.
Nie, tak, nie ma śladów po pomniku legionistów w Szczypiornie.
A gdzie ono się dokładnie znajdowało? W tym obozie dawnym?
Na terenie, no, no, no tak, bo obozu już nie było.
No tak, tak.
Więc yy, dzisiaj tylko ślady są, stoją yy, drzewa, które kiedyś były i chyba fundament stoi.
Jest nie, nienaruszony.
Więcej nic nie ma. Mają odbudować legioniści, ale
Kiedy to będzie?
kto to, kogo stać dzisiaj na to?
A jaką rolę pełnił obóz w czasie drugiej wojny światowej?
Zaraz. Nie wiadomo, kto tą piłkę tam pierwszy zorganizował. Nie wiadomo. Na pewno z, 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 było entuzjazmem.
Może sami wymyślili?
Tak. Obóz został zlikwidowany. Mauzoleum, to to się nazywało mauzoleum. I to nie w tym miejscu, kiedy obóz był, był w Kaliszu, a obóz był w Szczypiornie.
Tak, tak, właśnie.
Jak mauzoleum zostało zniszczone. W ogóle to wiadomo, jak, jak się niszczy takie e, rzeczy.
Mhm.
Bo w Szczypiornie co zostało po, po nich? Nic. Tablica pamiątkowa tylko, więcej nic.
Nic nie ma po, po tych y, legionistach.
Po legionistach tak. I po obozie. Jaką rolę spełniał obóz w czasie drugiej wojny? Nic. Przecież to obóz dla jeńców polskich trwał niecały pewno rok albo dłużej. Potem tylko była e, tysiąc dziewięćset dwudziesty rok poszli ci żołnierze do polskiego wojska.
I po prostu już. Tam wszystkie te budynki zostały zburzone na tym, po tym starym obozie.
To co?
To wszystkie te budynki zostały zburzone?
Wszystko, nie ma nic.
Nie ma nic. A teraz tam jest y, szkoła więziennictwa. I od kiedy tam zaczęto właśnie y, szkolić funkcjonariuszy?
Od pięćdziesiątego pierwszego roku chyba.
Aha, i tam do tej pory.
Tak, ale to były dawny, dawna siedziba wojsk granicznych, rosyjskich. A potem Niemcy to przejęli, a potem Polacy.
I tak przechodziło z rąk do rąk.
Takie tak.
Dobrze, no to to już chyba by było na wszystko.
Wszystko to mało.
Tak, no resztę nam, udało nam się znaleźć z pana książek i z innych materiałów.
Obóz był otoczony drutem kolczastym i oświetlony wieloma latarniami. Znajdowało się tam również wiele wież strażniczych. Panujące warunki były bardzo złe. Drewniane baraki nie chroniły przed zimnem, tak samo jak kołdry wypełnione papierem. Także wyżywienie pozostawiało wiele do życzenia. Jego jakość była marna, w dodatku wydzielano małe porcje. Żołnierze nie mieli zbyt wielu zajęć. Aby zorganizować sobie wolny czas, legioniści stworzyli wiele kół zainteresowań, a także uprawiali sport, w tym grali w szczypiorniaka. Uznaje się, że właśnie w Szczypiornie rozpoczęła się polska era gry w piłkę ręczną. Jednak trudne warunki były mniej ważne od honoru polskiego żołnierza. W listopadzie Niemcy zaczęli wymagać, aby legioniści przyszyli sobie numery obozowe na ubranie. Żołnierze nie wykonali tego rozkazu, bowiem numerami oznaczani byli jeńcy, a legioniści byli internowani. Wobec tego Niemcy zakazali wydawania posiłków oraz opuszczania baraków osobom bez numeru na ubraniu. Legioniści rozpoczęli głodówkę. Z powodu już wcześniejszego niedożywienia szybko zaczęli chorować. Kilku żołnierzy zmarło. Głodówkę przerwała dopiero interwencja Rady Regencyjnej, która doprowadziła do kompromisu. Żołnierze mieli przyszyć numery, ale tylko do momentu przewiezienia ich do obozu w Łomży, gdzie panowały zdecydowanie lepsze warunki. piętnastego grudnia tysiąc dziewięćset siedemnastego roku z Kalisza odjechał pociąg z legionistami.